Innego miejsca, tego samego dnia, bo dzisiaj robię wycieczkę, żebyście mogli zobaczyć to, co zostawiła po sobie była władza ludowa, a jej spadkobiercy twierdzą, że przecież to było pięknie, ładnie i kolorowo i nie istniały takie rzeczy jak ścieżki zdrowia na Rakowieckiej, czy żołnierze wyklęci byli tak naprawdę zwykłymi bandziorami. No, niemi świadkowie istnieją. Jesteśmy po sąsiedzku na warszawskich Włochach, w willi Jasny Dom, gdzie podobnie jak na Strzeleckiej znajdowało się miejsce martyrologii, gdzie bohaterowie i ludzie prawdopodobnie zwykli byli przetrzymywani tylko za to, że kochali swoją ojczyznę i chcieli ją wolną bez jakiegokolwiek zaboru. Miejsce przesiąknięto tak samo historią jak Strzelecka. Miejsce, które zostało odkryte przez właścicieli, które było skrywane i skrupulatnie pilnowane, by nie ujrzało światła dziennego. No nie udało się tego zrobić. Zaowocowało to tym, że inskrypcje zostały odkryte, miejsce jest dostępne dla zwiedzających. Jest ze mną osoba, która dokonała tego odkrycia i właścicielka tegoż miejsca, która nam opowie historię całą tego terenu. Ursusiacy zapewne znają, ci, którzy jeżdżą pociągiem, widzą ją na wysokości P K P Włochy, Willa Jasny Dom. A ze mną jest pani Marlena, więc Marlenko, może kilka słów o tym miejscu.
Bardzo chętnie. Przede wszystkim bardzo Ci dziękuję, że zechciałeś pochylić się i pokazać szerzej odbiorcom historię tego domu, bo mimo dwudziestoletniej walki mam takie poczucie, że wciąż zbyt mało osób ma świadomość, co w tym budynku się wydarzyło. Zanim, zanim opowiemy o tym dramatycznych miesiącach historii tego domu, chciałabym powiedzieć kilka słów o samej bryle, o historii willi. Mianowicie ona powstała na zlecenie ówczesnego burmistrza Włoch, pana Franciszka Kosteckiego, który z nieznanych powodów sprzedał ten dom w kilku ratach mojemu pradziadkowi, Józefowi Kasperkiewiczowi. Dodam tylko, że ostatnią z tych rat Kasperkiewicz spłacił w sierpniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Projekt zakładał wybudowanie domu dwu-, trzypiętrowego, murowanego, Wybuch wojny te plany wybudowania, wybudowania trzeciej kondygnacji zniweczył prawdopodobnie na zawsze. Mój pradziadek był przedwojennym notariuszem, osobą niezwykle, nie ukrywam, majętną. Ten dom zakupił jako zabezpieczenie przyszłości rodziny. I też z powodu, który, przyznam szczerze, nawet do dziś mnie bawi. Mianowicie rodzina Kasperkiewiczów to wielcy miłośnicy szeroko pojętej kultury i sztuki. I bardzo często, mimo że mieszkali w Pabianicach, moim rodzinnym mieście, to często przyjeżdżali do stolicy na najróżniejsze wydarzenia kulturalne.
Imprezy.
Tak jest. I zatrzymywali się, z tego co mi wiadomo, w różnorodnych hotelach. Podobno pradziadek Kasperkiewicz mówił, że właściwie po co miałby się zatrzymywać gdzieś, skoro mógłby we własnym domu. Wybucha wojna. W ramach likwidacji elit Józef Kasperkiewicz zostaje aresztowany i osadzony w więzieniu w Łodzi na Radogoszczu. Legenda rodzinna mówi, że został stamtąd wykupiony i uciekli tutaj do Warszawy i mieszkali do czterdziestego piątego roku. Dodam jeszcze, że mieszkańcem willi Jasny Dom był również Czesław Maciej Piecewicz-Witoszyński, uznawany za ojca polskiego lotnictwa, założyciel Instytutu Aerodynamiki przy Politechnice Warszawskiej, współkonstruktor maszyny bojowej Łoś, prywatnie szwagier Józefa Kasperkiewicza. Po zbombardowaniu budynku Instytutu Czesław Witoszyński tutaj również mieszkał. Wracam do Kasperkiewiczów. Mieszkali tutaj do stycznia czterdziestego piątego roku. dwudziestego ósmego stycznia tegoż roku otrzymali nakaz komendanta wojennego majora Puszkowa, na mocy którego zostali zmuszeni do opuszczenia domu wraz z koniecznością pozostawienia całego dobytku. W ciągu doby faktycznie Kasperkiewicze i inni mieszkańcy domu, dodam, że pan Franciszek Kostecki, o którym wcześniej mówiłam, pomysłodawca wybudowania domu, stał się późniejszym mieszkańcem willi, natomiast dwudziestego dziewiątego stycznia czterdziestego piątego roku wraz z Kasperkiewiczami dom opuściła wdowa po panu Kosteckim, bo niestety został zgładzony w jednym z obozów za pomoc Żydom. dwudziestego dziewiątego stycznia, powtórzę, czterdziestego piątego roku wychodzą stąd wszyscy mieszkańcy i właściwie nigdy już tutaj nie wrócili. W czterdziestym szóstym Kasperkiewicz rozpoczął swoją walkę o odzyskanie domu. Do dziś zachowała się znaczna część korespondencji, którą kierował do ówczesnych władz, do rejonowej komendy uzupełnień, bo wiedział, że takowa się zainstalowała w tym budynku. E, natomiast Nie przyniosło to żadnego efektu. Kasperkiewicz powoływał się nie tyle na święte prawo własności, co na sytuację, w jakiej znalazła się rodzina. Oni totalnie zubożeli, stracili wszystko. Wrócili do Pabianic, mieszkali w jednej izbie. Walka trwała dwanaście lat, do śmierci Kasperkiewicza w pięćdziesiątym ósmym roku. Od tamtego czasu historia willi to dla nas wszystkich właściwie czarna dziura. Nic nie wiemy. W dziewięćdziesiątym roku moi rodzice rozpoczęli walkę i tutaj z, jakby z premedytacją używam słowa walka o odzyskanie domu od Stowarzyszenia Właścicieli Nieruchomości i po dwóch latach udało im się odzyskać dom i doprowadzić do tego, że na nowo zostaliśmy wpisani do księgi wieczystej obiektu. Natomiast odzyskaliśmy tylko mury. Dom w całości zamieszkany był lokatorami z nakazu. My nie mieliśmy dostępu ani do piwnic, ani do mieszkań, ani do strychów. Byliśmy właścicielami murów. Nie zostaliśmy ciepło przyjęci, um, mówiąc bardzo oględnie.
Mhm.
W dziewięćdziesiątym dziewiątym roku odzyskaliśmy jedno z mieszkań i wtedy zaczęliśmy do stolicy przyjeżdżać częściej, głównie z powodów obowiązków administracyjnych. I moja mama postanowiła, że przyjedziemy na obchody Święta Niepodległości do Warszawy i pokażą Marlenie, młodej wtedy studentce, jak wyglądają takie obchody, jak są piękne i doniosłe. I faktycznie przyjechaliśmy tutaj, natomiast w tamtym okresie większość mieszkań można było ogrzewać wyłącznie piecami kaflowymi. I w tym mieszkaniu odzyskanym również takie piece się znajdowały, natomiast było to święto, nie było możliwości dostania się do skupu węgla. I jedyna zaprzyjaźniona z nami lokatorka, pani Krystyna Zupowicz, niestety już nieżyjąca, powiedziała, że jej piec kaflowy jest przerobiony na grzałki elektryczne i ona nam użyczy węgla, który znajduje się w piwnicy. Dodam tylko, że jest to ta piwnica, w której w tej chwili się znajdujemy.
Mhm.
I faktycznie zeszłyśmy z mamą i z panią Krysią do tej piwnicy. Dodam tylko, że pani Krysia była przedwojenną salową, uwielbiała porządek i ład. I to pomieszczenie pamiętam jak dziś, to było zastawione meblami z wekami, natomiast ta ściana była wyklejona gazetami. Natomiast wskutek prawdopodobnie wilgoci te gazety częściowo już tak wisiały i to pewnie zwróciło naszą uwagę. I nagle mimo wątłego światła, to było dokładnie to urządzenie, które widzisz,
Niech zobaczę.
zobaczyłyśmy napis Bóg, honor i ojczyzna.
Za zgodą pani Krysi zerwałyśmy wtedy wszystkie te gazety z tej ściany i na
Wspominałam wcześniej, że pan Ludwik Molik mówił o tym, że nie było tutaj nawet prycz, tylko słoma i wiele lat temu rzuciliśmy tą słomę dla symbolu. Chciałam dodać, że kiedyś całe pomieszczenie było tą słomą wypełnione i faktycznie, mimo że nigdy nie miało, moją intencją nie było negowanie słów pana Ludwika, ale my faktycznie tego doświadczyliśmy, ona się faktycznie ściera naprawdę.
Mhm.
Dlatego jest, bo zdarza się teraz niestety przez pandemię rzadziej, ale prowadzę wycieczki szkolne i, i chcę, żeby młodzież po prostu to zobaczyła i może bardziej sobie wyobraziła.
Widziała to, tak.
piwnicach Willi Jasny Dom zachowały się różnorodne kalendarze, od takich prostych kropeczek czy kreseczek do całych systemów, tak jak teraz Państwo widzicie.
Wszystko.
Te kreski pionowe to też są kalendarze, nie się.
No ktoś pomyślałby, że ktoś za pędzel czyścił, tak?
Tak, tak, słuchaj, tak.
Ale tu mamy wydrapane ewidentnie.
Tak, to są też kalendarze. E, wiesz co, teraz z racji tego, że ten materiał jest już taki, trzeba się ograniczać, mnie zawsze też bardzo ruszają te rysunki, takie, wiesz, kot, królik, motylek, tak, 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 tak.
Mhm. Motylek czy ćma, słoneczko.
Prawdopodobnie, czy ja sobie to myślę, że to były takie tęsknoty za tym, co zostało za murami.
Tak. Tu macie. Tak, o jest. Ćma, motylek.
Ćma, tak, coś, coś, coś takiego pływającego.
Ale kotek to chyba taki trochę prześmiewczo zrobiony grubasek.
No faktycznie ma, powiedziałabym, dosyć duży zadek.
Tak, to na pewno. Włączymy światło, zobaczcie.
To jest e, największy kalendarz, jaki dotąd udało nam się znaleźć.
To jest sufit, więc sorry, ale no nie, nie, nie jestem w stanie.
Ale to też, myślę, świadczy o desperacji, żeby się zachował, jeżeli w takim nie, niedogodnym tak naprawdę miejscu jest to wyryte.
Tak. Mało znaczące miejsce dla tych, którzy ich pilnowali.
Prawda. Prawda. Tu są takie tylko, no już nie wiem, czy to po prostu, znaczy nie chcę powiedzieć, że nie ma sensu, bo nie, tak?
Znaczy, nie, jest sens, spokojnie. To wszystko idzie nagrane, jest naturalnie, tak ma być nagrywane, więc spokojnie.
Tutaj niedokończony kalendarz.
Rozpoczęty, tutaj zamazany całkowicie.
Ja też chciałam zwrócić uwagę na przykład, na pierwszy rzut oka nic nie widzimy, jak podświetlisz, to zaraz nam się nazwisko tutaj na czczu.
Jest, tak, jest. Zobaczcie.
Jakie niesamowite emocje za każdym razem towarzyszyły nam, kiedy odkryliśmy kolejny napis, literkę chociaż. To jest tak, jakbyśmy usłyszeli.
Niesamowite. Mhm.
Usłyszeli krzyk. Ja wiem, że to brzmi bardzo patetycznie, ale ja zawsze powtarzam, że te, że te mury krzyczały.
Tak, to jest prawda.
I uważam, że każde odkrycie to jest jednak człowiek.
Za każdą kreską tu się kryje człowiek. A ile jeszcze tych kresek na tych cegłach, które tu są miliony.
To prawda. Na pewno. Wiesz, jest jeszcze kilka, co najmniej dziewięć, jeśli dobrze teraz na szybko policzyłam, pomieszczeń, które niestety współcześnie zostały wytynkowane, kiedy tu funkcjonowała jeszcze apteka lwowska. Nie wiemy, czy pod tymi tynkami z lat, podejrzewam, sześćdziesiątych, siedemdziesiątych być może, nie ma inskrypcji. Oczywiście słyszałam, że są możliwości e, skanowania, no ale myślę, że to taki proces bardzo, bardzo profesjonalny i kosztowny.
Skanowanie.
Na razie skupiamy się na tym, co, co faktycznie widzimy.
No nie tak, tak. Czekaj, czekaj, a teraz.
A, przepraszam. To też jest, była cela, natomiast ona, nie wiem w jakim okresie została wytynkowana, czy nie wiem jak to się nazywa w tym momencie, gipsowana.
Teraz idziemy. Tak, wytynkowane.
Natomiast to jest pomieszczenie, w którym przetrzymywany pan, był pan Ludwik Molik. Jeśli idziesz za mną, pokażę ci. To jest napis przez niego wyryty. Molik Ludwik A K, urodzony dwunastego maja dwudziestego trzeciego bądź dwudziestego ósmego roku, przepraszam, nie, nie potrafię odczytać.
Ta, ta, ta szóstka.
Czy piątka? No w każdym razie jest imię, nazwisko, data urodzenia i...
Mhm. I drugi Surowski też A K.
Wydaje mi się, że to jest Ługowski, wiesz?
Ługowski.
Ługowski A K, tak.
Być może to jest, no tak, jak Eł.
Tutaj w tym pomieszczeniu jest e, ta sytuacja, o której mówiłam, że te same osoby ryły się w kilku miejscach. Pokażę. Musimy tutaj podświetlić, bo na pierwszy rzut oka widać, że nic nie widać.
Mhm.
Natomiast, e, wiesz co, może ja ci pomogę ze światłem.
Tak.
Brygider, to jest nazwisko Brygider, tylko musimy... O właśnie, Z, Z Brygider.
Tak, jest Z.
I próba zniszczenia na szczęście nie w pełni skuteczna.
Mhm.
I teraz po drugiej stronie na ścianie bardzo wyraźny napis Z Brygider Lwów.
Pod kątem, bo lepiej widać Brygider. I tu na dole Lwów.
I data dwunasty
Maja czterdzieści pięć, tysiąc dziewięćset czterdzieści.
dziewięćset czterdzieści pięć.
Zwróć uwagę, jeszcze tutaj Ci pokażę. Mikoś. Rzeszów.
Tak.
I zaraz zobaczysz po przekopie na drugiej ścianie ten sam pan Mikosz.
Bali się, że ktoś ich zapomnie.
Tak, mieli podstawy się bać. I znów Mikosz, Rzeszów. Powiem Ci, że nie zwróciłabym uwagi na to, jak to jest głęboko wyryte.
Mhm.
Przecież nie mieli narzędzi. I szybciutko już poza pewnie możliwością emitowania tego, ja sobie wymyśliłam, jak założyłam fundację, że zrobimy ścianę pamięci. I w swojej naiwności uważałam, że to będzie fajny pomysł. Kupiliśmy cegły i ja jako tak zwany prezes fundacji miałam pierwsza coś wyryć. No i wiesz, dostałam dłuto, jestem odżywiona, jak widać, aż za bardzo. I ryłam, i ryłam, i ryłam i były tylko kreski w tej cegle. Wiesz, po co o, o, po co o tym mówię? Zobacz, ile tu było desperacji.
Tak.
Żeby nie mając narzędzi wyryć tak głęboko, żeby po kilkudziesięciu latach bez żadnego problemu jesteśmy w stanie to odczytać.
To nie jest setna milimetra, to są, to są naprawdę milimetry.
Tak bardzo chcieli, żeby, żebyśmy wiedzieli.
Dokładnie.
Myślę, że na koniec prowadzące do jednego z dwóch karcerów, na jaki, jakie znajdują się w piwnicach Jasnego Domu.
To są drzwi
To jest pomieszczenie, w którym można stać tylko do pewnego momentu. Dalej można już tylko kucać, klęczeć lub leżeć.
Lub leżeć.
I obawiam się, że właśnie w takiej pozycji osoba tutaj więziona wyryła krzyż i pod nim napis Jezu, wyratuj. Spojrzę na głowę.
Mhm.
Spójrz. Krzyż i pod nim napis Jezu. I niestety mało, przyznaję, czytelne w tej chwili słowo wyratuj. Kiedyś
Jezu. I tu na dole ratuj.
myślę, że to już nie wymaga większego komentarza.
Nie.
Tam jest jeszcze napis Matko Boża, opiekunko nasza, wyratuj. Myślę, że też warto.
Pokażemy, bo to samo jest na Strzeleckiej.
Tak, bardzo dużo odniesień takich do Boga, prawda? Ja pamiętam, my z Bogiem, Bóg z nami, ale zabił mnie napis śmierć naszym wybawieniem.
Tak.
Do dziś to pamiętam.
Tak. Tak.
Zabił mnie ten napis wtedy.
Jest.
Na poprzecznej belce drzwi w karcerze. Matko Boża, opiekunko nasza, wyratuj.
Mam nadzieję, że będziecie to widzieć.